Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzień dobry w następnym. Dzień dobry w następnym, <laughs> niech będzie już dzień dobry w następnym odcinku. W sumie w następnych odcinkach z Assassin's Creed jedyneczki. Moi drodzy, wracamy. Zmienię troszeczkę ustawienie kamerki. Nie chcę się bawić w green screen, wybaczcie mi. Ja mam tak słabą kamerkę, że ten green screen wygląda okropnie. Ja wyglądam na tym green screenie okropnie, nie da się na to patrzeć. Na to, czyli mnie. <laughs> Tak więc tak, na razie będę w takim kwadracie po prostu. Wracamy, moi drodzy. Tak jak poprzednio rozmawialiśmy, nie będę się bawił w robienie tych wszystkich poboczniaków, bo szkoda czasu. Tak, no dobra, to ciśniemy. Nie pamiętam w sumie, czy ja już z nim gadałem, czy nie, chyba tak, ale to... A! Jeszcze raz najwyżej.
Altair, my friend, welcome, welcome. Whose life do you come to collect today?
Ta.
His name is Abu Nakul.
Dobrze, moi drodzy, zaczynamy odcineczek od zabicia. YouTube to tylko gra, no worries. Nie dokonujemy prawdziwego mordu. Dobrze, moi drodzy, tak, zaczynamy od morderstwa. Z tego co pamiętam, to w poprzednim odcinku ta rozmowa też się pojawiła, tak więc prawdopodobnie ją wytnę. I tak jak rozmawialiśmy wcześniej, szczerze mówiąc, nie będę robił misji pobocznych, bo są najzwyczajniej w świecie nudne i zupełnie nic, czuję przynajmniej tak, że zupełnie nic nie wnoszą do tej gry. Jeżeli uważacie inaczej, możecie się podzielić tymi uwagami w komentarzach. Ale no, i prawdopodobnie i tak nie zmienię zdania. Ale proszę bardzo, o chuj! O! Jest okej, jest okej, jest okej, don't worry. <laughs> Jest git, ludzie, don't worry. No dobra, idziemy zabić tego merchanta, króla handlarzy. Czy to jest tutaj? No to wygląda.
Please, sir, have any money?
Dobra, kochanieńka, przestań mi tutaj przeszkadzać, nie mam czasu. No jakby <clears throat> prawdopodobnie mógłbym się dowiedzieć, gdzie, którędy, po co i dlaczego, ale szczerze mówiąc, po co to wszystko tutaj robić? Zaczynamy. Mamy tego typiarza. Jak mu tam było na imię? Jakiś Abdul Ibn Omar Khalid Shali Bidi Bidi. Halo? Oho, to ten grubas. Dobra.
Welcome, welcome. Thank you all for joining me this evening. Please eat, drink, enjoy all the pleasures I have to offer.
Take your time, I will wait. I trust everything is to your satisfaction.
Czyżby picie było zatrute jakieś? Ha.
Good, good. It pleases me to see you all so happy. For these are dark days, my friends, and we must enjoy this bounty while we still can. War threatens to consume us all. Salahadin bravely fights for what he believes in, and you are always there to support him without question. It is your generosity that allows his campaign to continue. So I propose a toast then, to you, my dear friends, who have brought us to where we are today. May you be given everything you deserve for it.
Te dźwięki tych ludzi są jakby gadali z jakiejś dużej sali.
Such kindness! I didn't think it in you. You, who have been so quick to judge me, and so cruel. Oh, do not feign ignorance. Do you take me for a fool? That I have not heard the words you whisper behind my back. Well, I have, and I fear I can never forget.
Co tak cicho gadasz?
But this is not why I called you here tonight, no. I wish to speak more of this war and your part in it. You give up your coin quick as can be, knowing all too well it buys the deaths of thousands. You don't even know why we fight. The sanctity of the Holy Land, you're saying, or the evil inclination of our enemies. But these are lies you tell yourselves. <laughs> No, all this suffering is born of fear and hate. It bothers you that they are different, just as it bothers you that I am different.
O.
Compassion, mercy, tolerance.
Widzieliście, co się stało z kubkiem?
These words mean nothing to any of you.
Magiczny kubek.
Mean nothing to those infidel invaders who ravage our land in search of gold and glory.
Bańka wstańka.
And so I say, enough!
O.
I've pledged myself to another cause, one that will bring about a new world in which all people might live side by side in peace. A pity none of you will live to see it.
Czyli jednak zatrute. Aha.
Tak też myślałem. Jak już zaczął mówić o tym, że o, wszyscy tak bardzo się tutaj teraz cieszycie i tak dalej, a tak łatwo mnie osądzaliście i tak dalej, i tak dalej. Dobra, teraz wszyscy se a, bo oni teraz będą jeszcze strzelać do nich, tak? No dobrze, to się bawcie w strzelanie, ja sobie tutaj Aha, nie mogę. Nagle nie umiem się wspinać, okej. A mogłem po prostu go zastrzelić, czy z noża? <laughs> To by było super. No koło, co ja się wspinać nagle nie umiem. Gentle push. Dobra, pozwólcie mi jakoś na górę wejść. O, którędy tutaj? O, nareszcie. Nic nie widzę. Trzymaj. Dobra. Czy ja przejdę tymi niby drzwiami? Nie. No ale tutaj musi być jakieś przejście do niego, nie? What? Dobra, to może z góry? No, Altairuch. Zapraszam na górę. Dobrze. Nie marnuj czasu panów łuczników. Co ty robisz? A, what the flip? Dude. Który do mnie strzelił? O, nie wiem. Dobra, tak czy srak. Nie przejmujcie się niczym. Hej. Nice. O, jeszcze w niego z łuku strzelili.
Be at peace now. Their words can no longer do harm.
Why have you done this?
You stole money from those you claim to lead, sent it away for some unknown purpose. I want to know where it's gone and why.
Look at me. My very nature is an affront to the people I ruled. And these noble robes did little more than to muffle their shouts of hate.
So this is about vengeance, then.
No, not vengeance, but my conscience. How could I finance a war in service to the same God that calls me an abomination?
If you do not serve Salah ad-Din's cause, then whose?
In time, you'll come to know them. I think perhaps you already do.
Then why hide? And why these dark deeds?
Is it so different from your own work? You take the lives of men and women, strong in the conviction that their deaths will improve the lots of those left behind. A minor evil for a greater good?
No w sumie ma rację.
We are the same.
No, we are nothing alike.
Ah, but I see it in your eyes. You doubt. You cannot stop us. We will have our new world.
Okej. O, sorry. Nie chciałem przeszkadzać. Hop, hop, hop. Już się wynoszę. Nie martwcie się. Woo. Dobra. No worries. Już sobie idę. Proszę nie strzelaj. A! Gdzie tutaj jest przejście jakieś, zejście, rozejście? No worries. Jaki infidel? Że niewierzący? Sam jesteś niewierzący. Dobra, którędy ja mogę... Ajajajajaj, uspokój się. O, myślę, że tędy. Tędy na luzie. Nie strzelajcie tylko. Dzięki. Dzięki, ziomeczki. Wiedziałem, że mogę na was liczyć. No, ej. Stop. Dobra, tutaj będę mógł już poza te mury przejść. W sumie. Nawet jak stracę trochę życia, to co tam? Łap. Tak to się robi. Uuu! Udało się. Cicho tam. To jest dużo łuczników wszędzie, niestety. Ale na szczęście mam jeszcze dwa nożyki, więc jakby... Dobra, ten to mnie chyba nawet nie zauważy. Przynajmniej na ten moment. O, udało się. Dobra. Hop. Dobrze. No, mam nadzieję, że ten też mnie zostawi w spokoju. Jezu, jak dobrze naprawdę, że odblokowałem tę umiejętność łapania się. Ledges, jak to jest? Po polskiemu. Jezu, jak to jest, że ja ciągle polskiego zapominam? To też jest śmieszne. To jest żałosne, ale niech będzie. A krawędzi. To jest naprawdę super. W sensie ta umiejętność jest wybitna i jestem mega zadowolony, że się pojawiła. O, właśnie dlatego. Wcześniej nie byłbym w stanie czegoś takiego zrobić. Nie byłbym. Nikt mnie nie widzi, elo. Dobra. Jesteśmy już chyba niedaleko biura, nie? 40 kroków. Nawet się nie musiałem ukrywać specjalnie, po prostu zabiłem ich wszystkich. Ci, którzy mnie widzieli. Hop. No i jesteśmy, Assassin's Bureau. Hello.
Word has reached me of your success, Altair.
Abu Nuqoud's reign of terror is at an end.
I'm glad to hear it.
Great.
He killed them. The men and women at his party. It was poison. A coward's tool. Blamed them for the war. Said he wished to end it.
Strange, but then again, the Merchant King was known to be a bit different. Perhaps this was simply a symptom of his madness.
Perhaps.
You sound unconvinced. Speak with Al-Mualim then. He may offer a better explanation.
Yes, we'll see what he has to say.
Nasz Altair ma zbyt wiele wątpliwości, proszę państwa. No cóż. Assassination complete. Pan Merchant sobie Lifend. Tak, idziemy do Masjafu. Bo nie chce mi się. Dlatego właśnie się zastanawiam, po co jest robić tam te wieże obserwacyjne pomiędzy tymi miastami, skoro i tak, i tak się później teleportujesz.
Come, Altair.
O.
Speak with me a moment.
Al-Mualim.
As you wish.
Word has reached me of your success. You've my gratitude and that of the realm. Freeing these cities from their corrupt leaders will no doubt promote the cause of peace.
Can you really be so sure?
The means by which men rule are reflected in their people. As you cleanse the cities of corruption, you heal the hearts and minds of those who live within.
Our enemies would disagree.
What do you mean?
Each man I've slain has confessed strange words to me. They are without regret. Even in death they seem confident of their success. Though they do not admit it directly, there is a tie that binds them. I'm sure of it.
There is a difference, Altair, between what we are told to be true and what we see to be true. Most men do not bother to make the distinction. It is simpler that way. But as an assassin, it is your nature to notice, to question.
Then what is it that connects these men?
Ah, but as an assassin, it is also your duty to still these thoughts and trust in your master. For there can be no true peace without order, and order requires authority.
You speak in circles, Master. You commend me for being aware, then ask me not to be. Which is it?
The question will be answered when you no longer need to ask it.
I assume you called me here for more than just a lecture.
Very well. A rank and weapon are again restored to you. Two more leaders remain. Go and see to it that their rule is ended.
Okej. Ciekawe jest w sumie to, że Al-Mualim jako mistrz asasynów sam nie ma uciętego palca do noża, do ukrytego ostrza. Balance and dodge, new ability gain, sword, expertise, damage. Okej. Regain balance and dodge. Czy mogę dodge'ować? No dobra, pewnie nauczą nas tego tutaj. Dobra, pytanie na przykład. Zakładam, że no nie wszyscy mają ucięte palce. No tak, oni też wszyscy mają palce. Czyli zakon asasynów rozumiem, że co, że składa się ze zwykłych, powiedzmy, rycerzy. To są, nie wiem, uczeni, no bo on też ma wszystkie paluchy. No tak.
I co, w takim razie sami asasyni, tak jak ja na przykład, to są już takie elity, tak? Tylko my mamy poucinane palce. Fajnie, fajnie, zajebiście ogólnie, nie? Super, super.
Altair, it seems my students do not fully understand what it is to wield a blade.
Ja,
Perhaps you could show them what you know.
czemu powtarzasz to samo zdanie za każdym razem? Mamma mia. Dobra. Dodge. <laughs> Press and hold przycisk 1 i spacja.
Perfect.
Patera. Patera.
The work of a master.
Wow. Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go. <laughs> Dobra, yo, yo, yo. No.
And that, my students, is how we all
O, dostałem lepszy mieczyk? Nice. Nie wiem. W sumie nie wiem, czy to jest lepszy miecz. Na pewno tam damage pokazywało, że jest większy, więc jeżeli jest większy damage, to zakładam też, że to jest ten taki lepszy miecz.
You must be busy. I understand. Do not merely hold your blade, become one with it.
W sumie ładnie wygląda. Dobra, I don't care, man, I don't care. Przejdźmy sobie do innego miasta. Do Jeruzalem może, do Jerozolimy. A do biura się tepnijmy od razu. Przejdźmy sobie do biura Jeruzalem.
Audio Animus shows you are being watched by an informed guard.
Tak jak mówiłem, robimy to szybciutko, tak?
You should blend immediately.
Czyli robimy wieżę i nawet nie wiem, czy wszystkie, bo potrzebne tak naprawdę jest mi tylko odkryć, kogo muszę podsłuchać, okraść i przesłuchać.
Even
Czyli, że tam pobić go na łeb, nie? Więc tak naprawdę może zrobię to jakoś szybko i no, szybciutko to wszystko zrobię i zaraz wracamy, moi drodzy. Nie będziemy marnować czasu, przechodzimy od razu do action. Dobra, moi drodzy, zrobiłem sobie 4 wieże obserwacyjne. Tutaj widzę, że odblokowałem już podsłuchiwanie, przesłuchiwanie i kradzież kieszonkową. I to powinno wystarczyć, żeby zrobić zabójstwo, więc robimy to bez zbędnych, kurde, misji pobocznych, które nic do gry nie wnoszą. Więc, o, tutaj sobie możemy ich podsłuchać. Muszę usiąść, nie? Ale gdzie tu mam jakąś ławeczkę? A, tu jest. Dzień dobry, panowie, nie przeszkadzajcie sobie.
I am sorry, Ahmad. They came without warning.
My son? They have my son? What is to be done with him?
We did everything we could.
What is to be done with him?
He's to be executed today.
No, I won't allow it.
But what can we do? Majd Addin will hear no appeals. He says there can be no barter with God's will.
This is not God's will, but madness. I'll go to him myself. Where is he?
He will attend the execution, perform it even. He enjoys the act. Truly evil man.
We have no time to lose then. Let's go.
Okej, czyli typu, którego mamy zabić, będzie na egzekucji.
O, no tak. Three investigations are needed to access assassination memory. Okej. Dobra. Przesłuchiwanko. <clears throat> W sumie jest 6 tych misji. Tylko tak jak już wcześniej zauważyliśmy, one nie są zbytnio, że tak powiem, ni interesujące, ni w ogóle no, nic nie wnoszą. Tak więc nie będziemy marnować naszego... Znaczy inaczej, gdybym grał samemu, absolutnie samemu gdybym grał, to w porządku, ja bym mógł robić cały czas tę misję, to dla mnie nie ma żadnego problemu. Ale ja nie chcę marnować waszego czasu po pierwsze.
I'm so hungry. Just a little money, I beg of you.
Jak się robi...
No, you don't understand. I have nothing. Help me? What is that man doing?
A, fajnie. Co ty robisz? Co ty robisz? Ja pierdolę, co za łeb. Nie mogę w to uwierzyć. No, puść mnie, kutasie jeden. No wyjmij ten miecz, ej. No. Dziękuję. Gdzie on jest? A tu? <laughs> O nie! Coś mówiłem o marnowaniu czasu, tak? O kurwa, poszedł drugą stroną, a mama mia, nie! Ajajaj! Nie! Alia, la, la, la! Poszli inną stroną, o nie, co ty robisz? Altairuch. No, halo? Chcę przejść. Bęk. No. Ja to w ogóle na drugą stronę przeszedł. Dobra, ale gdzie jest ten... On wciąż tam tańczy? No ta, wciąż się starają jakieś magiczne sztuczki robić. Pomogę wam. Ohu, nie trafiłem. <gasps> Zabiłem randomową laskę. Sorry. Nie chciałem. Au. O, to było nie fair. Elo. Dobra, pomogę wam, bo wy tutaj nigdy nie przyjdziecie, no. No, trochę walki nikomu nie zaszkodzi. Dawno nie mieliśmy takiej akcji tutaj, więc jakby pobawmy się trochę. Dobrze, jazda. O, gościa wystrzeliło w kosmos. Wracaj tu. O, ty! <gasps> Altair, uspokój się! Jesus! Okej. Na kogo ja się tutaj patrzę, to ja nie wiem. No, ja do was wchodzę, wy schodzicie, weźcie się zdecydujcie.
Pup. Dobra. Ziomeczku. Możesz walcz ze mną. Jak go wyjebało. Jak się tutaj robiło ten? Da się tutaj robić mocny atak? Ups. Dobra. Tego się pozbyliśmy. Ja nie wiem w ogóle, co oni tutaj próbują zrobić, naprawdę. O! Dobra, jakby... Nie wiem, co się dzieje, wybaczcie mi, kochani. Ale ten przynajmniej ładnie sobie tutaj leży, tak filmowo, że tak powiem. Dobra, zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić. <laughs> Jak mówiłem już o marnowaniu czasu, tak? No zmarnowałem jakieś 5 minut waszego życia, wybaczcie, ale tak jak mówię, no czasami trzeba trochę sobie powalczyć, wtedy jest ciekawiej, ciekawszy gameplay, tak?
Those you think you know so well. For none of us is above temptation.
A szczególnie, że dawno nie walczyliśmy sobie w taki sposób.
Should they act contrary to the law, no matter how minor it seems, they must be reported.
Dobra. Aha, muszę zejść.
A small crime today leads to larger ones tomorrow.
O, sorry, spadnę ci na głowę. Nie przejmuj się.
Majd Addin will help.
No usiądź.
Only come forward so that he might know their name.
A, nie mogę, bo ich przestraszyłem.
There is no harm in naming them. Those among you who defy the law. We are nothing without our faith, without its rules and its direction. To defy it is to defy the one who leads us. Such behavior cannot be allowed.
Such behavior. No dobra. To w takim razie podążajmy za naszym tutaj prorokiem. Zobaczymy, albo jakimś zwykłym nauczycielem. O, w ogóle, dobra, spoko, że jest tutaj ten typo. Jakby szedł w tamtą stronę, byłbym wdzięczny. No idź tam. Nie? Nie idziesz tam? Dzięki, bo chciałbym cię właśnie okraść. Bo nożyki będę miał wtedy. Wow, uspokój się. Jezu. Ci agresywni są agresywni. Dobra, gdzie ja się mogę tutaj z nim pobić, żeby... <clears throat> Teoretycznie była mowa, że jakbym się bił na pięści, to strażnicy reagować nie będą. Ale jak go później przecież mimo wszystko... Cip, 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 cip. Cip, cip, cip. Rozumiecie, o co chodzi, nie? Tak więc strażnicy później będą się pluć. Tego byśmy nie chcieli. Jestem zwykłym uczonym. Mnie tu nie ma. Ten to ma tutaj, kurde, po fentanylu gościu jeszcze coś. Dobra, tutaj myślę, że jest git.
Never have I seen such.
I suppose I'll have to confront
Dobra, ej, ode mnie towara, okej? Ła! No ta, jeszcze wszedłem, no oczywiście, że coś się musi spierdolić po drodze. No, no już? Skończyliście? Ja nie wiem w ogóle, co się tu dzieje. Chcę się tylko z nim bić. No ty... Dziękuję.
Enough!
Ta gra.
I still breathe, so you must desire more than just my life. What is it?
You know Majd Addin well?
Better than most.
He seems a bit too righteous. Is the law really so important to him?
What do you think?
I think he hides something, and I think you'll tell me what it is.
It's a veil. All of it. Men like me, we are meant to scare them, fill the people with fear. The ones he kills, not criminals, but dangerous all the same.
Dangerous to who?
His plans, their plans. Yes, he speaks of others. Those he works with. Works for, perhaps. I am uncertain. They need the city, though. Controlling it is important to them.
Why?
You'll have to ask him yourself. Attend one of his executions. It's when he's most talkative, addressing the crowd, hands covered in blood.
Then we are done.
Okej. Wow!